Numer dwa gali Power Punch w Legionowie zmierzą się następujący zawodnicy. W narożniku czerwonym wystąpi Mateusz Gątek, Silesia Boxing. dziewięćdziesiąt jeden kilogramów dwieście gram. Tyle waży Mateusz Gątek, zawodnik grupy Silesia Boxing. Jego rywalem będzie niepokonany na zawodowym ringu zawodnik grupy Fight Events, Artur Nawrocki. dziewięćdziesiąt kilogramów osiemset gram, tyle waży Artur Nawrocki. Panowie, face to face.